To głos ulicy. To miasto pipowe Betonowe lasy mokną, wiatr wieje w okno. Siedzę w oknie i wdycham samotność. Jak to jest? Gubimy się jak startujemy i całe życie się odnajdujemy. Wracając do wyjścia punktu. Źródła dźwięku, łamiąc fale lęku, biegnąc macamy po ciemku, szukając momentów, fragmentów harmonii, fundamentów. Chociaż niewiadome goni pod nas kroni się perli, zasypia sternik, za umarli, gdy uwierzą niewierni. Praw powiernik na życia trajektorii Mozolny marsz do Wiktorii Mówią, ci postronni, ci Bogu ducha winni Czy naprawdę są inni niż ty? Czy naprawdę mniej winni niż ty? Czy to diabeł jest zły, czy my? O wiośnie wąka, nieśmiały bok kikuty Kikuty ryszą niebo. Chmur, melancholia, chyba nie jest w stąd Pytanie brzmi, dlaczego? mewa i zakrasza Idzie władcy wzgórz Gdzieś jakby się schowali Chodziłem gdzieś i wąchałem świat